Siema, dzisiaj ogólnie przygotujemy się na jutrzejszą wycieczkę. Ogólnie tam już mam walizki, teraz musimy spakować wszystko do tego plecaka. Mam nadzieję, że mi się wszystko tu zmieści, bo będę miała to przy sobie. Na pewno musi wlecieć tu książka. Pamiętnik akurat nie, pamiętnik to mogę gdzieś do tego spakować. Na pewno musi być książka, bo mi się będzie w drodze, jak nic nie telefon była, to ja będę się tak nudzić. Na pewno jakiś film wam nagram. To muszę do tego się spakować, bo robiłam. Mega mi się podoba. Więc idę po rzeczy i pakujemy się, nie? A, na pewno te korale, które mi siostra kupiła, muszę sobie spakować. To jest pewne. W ogóle obok lata wentylator, ale mam mokre włosy i widzę. Dobra, widzimy się, jak przyniosę wszystkie rzeczy. Dobra, mam wszystko. To są takie okulary, bo podobno ma być ciepło na dworze. Nie wiem. Okulary. One chyba wejdą tu, a tu do tego, a jeśli nie tu, to tu. Jeśli tu nie wejdą, no to wejdą do tej większej, nie? Ale mam nadzieję, że to wejdą. Weszły, dobra. To tutaj jeszcze schowam słuchawki, o ile je w ogóle zdążę naładować. Mam zresztą kabel do ładowania, to też sobie podłączę. Naklejki są, karteczki samoprzylepne. Jezu, zawsze mi się myli karteczki z naklejki, nie? Kurwa, to nie wejdzie. Sorry za słownik, nie? Co nie to? To sobie kliknę tutaj. O, tu też są jakieś paragony, no. No, naklejka, 1%, jakiś pozdro. To idzie tu. Lusterko. Będzie bezpieczniejsze, jeśli spakuję je tutaj. Bo nigdy nie wiadomo. Mniejsze, co to jest? Tutaj nie pytajcie, nie wnikajcie. O, naszyjnik, który też będę zakładać, to bardzo do biżuterii. Tu na pewno do tej dużej kieszonki będzie musiał wejść mój telefon. No i ta książka i ewentualnie jakieś picie, coś takiego. Książka weszła, jestem ciekawa, jak z telefonem i tak dalej, nie? Koraliki to zaraz sobie przyczepię do telefonu. Słuchawki, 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 poczekajcie. Dobra, słuchawki ładują się. Mam inny kabel nieco, bo zastanawiałam, a dobra, nie będę podłączyć innego kabla i koniec końców wyszło na to, że podłączyłam pod ten kabel, nie? Już komputer wyłączę, bo mam komputer włączony w ogóle. Dobra, bo jeszcze zostawiła włączony komputer. Dobra, myślę, że coś jeszcze takiego. Jakby mi się nudziło, to jakieś kartki, coś takiego na telefon, albo karty, no wiecie, no. Nie więc widzimy się, jak jeszcze przygotuję te inne rzeczy. Siema, widzimy się, już plecak tu przyłożyłam. Mam na pewno tak, to. Mega lubię rysować, więc w drodze na pewno będę coś rysować. Idę do tej największej przeglądki.
To. Pisaczki. Też tu idą. <laughs> Koniec końców wyjdzie tak, że ja telefonu tu nie spakuję. Kalkulator. No w razie co, mimo że... Dobra, mam w telefonie, to po co mi to? Gumka. Gumka. Gumek nie będziemy za wiele. Nie. Ja tak mówię. Karteczki samoprzylepne. To chyba tyle. Bajo. Widzimy się już jutro w... Ile wstawię to jutro? W ogóle dostałam bransoletkę, wczoraj miałam imieniny, nie? Dla was będzie przedwczoraj i 12 sierpnia, teraz będzie, nie? To widzimy się jutro. W ogóle że strasznie macham łapami, ale to chyba już z przyzwyczajenia, nie? Bo często macham. Dobra, jeszcze tu cukierkę upchałam. Jeszcze lizaczek i tak dalej. Dobra, bye, widzimy się już jutro w vlogu. Pa!